Witam serdecznie na moim kursie Zmysły prawidłowo zintegrowane, wykorzystanie elementów pedagogiki Marii Montessori w pracy z dziećmi przedszkolnymi. Ten kurs adresowany jest do nauczycieli wychowania przedszkolnego, czyli do tych wszystkich osób, które na co dzień pracują z przedszkolakami i chciałyby stworzyć przedszkolakom optymalne warunki do rozwoju psychofizycznego. Podczas tego kursu opowiem Wam o sylwetce samej Marii Montessori. Opowiem Wam również o podejściu do dziecka w pedagogice Montessori oraz o roli nauczyciela w tej pedagogice. Dostaniecie wiele pomysłów na e, zabawy e, multisensoryczne, czyli takie, które angażują wszystkie zmysły przedszkolaków. E, Będą to propozycje zabaw rozwijające dużą motorykę oraz motorykę małą i grafomotorykę. Będziemy mówić o tym, jak uczy się małe dziecko e, przez wszystkie zmysły. Przede wszystkim zajmiemy się integracją sensoryczną, czyli nauczymy się zwracać uwagę na takie zachowania malucha, które powinny zwrócić uwagę nauczyciela wychowania przedszkolnego właśnie w tym kontekście. Opowiem też o tym, jak ważna jest samodzielność, jeżeli chodzi o dzieci w wieku przedszkolnym i dlaczego dorośli nie powinni przeszkadzać dzieciom w procesie uczenia się. Podczas kursu dowiesz się też, jak odpowiednio przygotować otoczenie dla dziecka, żeby mogło się ono koncentrować i żeby mogło się uczyć, żeby sala, w której przebywa, nie była pełna rozpraszaczy. Pod koniec kursu odpowiesz na dziesięć pytań w, w teście końcowym i pod koniec tego kursu otrzymasz certyfikat.